O Maćku inaczej. Gdy pod koniec lat siedemdziesiątych zaczęto pracę nad tym modelem, nikt nie był w stanie przewidzieć, jakim finalnie rezultatem zakończą się odważne wariacje jego twórców. Pierwszy prototyp ujrzał światło dzienne pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Brzydkie kaczątko, czy w ustach bardziej wykwintnych krytyków nieoszlifowany diament, tak wówczas pisała o nim prasa. Od razu przystąpiono do prac badawczo-rozwojowych, mających na celu wypracowanie produktu, który będzie w stanie nawiązać walkę konkurencyjną na bardzo dynamicznie zmieniającym się rynku oraz kształtującym się wówczas segmencie premium. Postawiono na oryginalny kształt oraz niepowtarzalną linię nadwozia. Jednocześnie zadbano o to, co pod maską. Liczne grono profesorów, tych nadzwyczajnych oraz tych wyższych gatunkowo zwyczajnych, z Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego zaczęło pracę nad inteligentnym systemem, który będzie w stanie odnaleźć się niemalże w każdych warunkach. W końcu produkt pojawił się na rynku. Jego jakość szybko została doceniona przez inne marki operujące w tym samym segmencie. Doszło do licznej współpracy z firmami z branży Car Fleet Management, zajmujących się elektroniką użytkową oraz największymi spółkami operującymi w sektorze paliwowym. Prawdziwe skrzydła ten niepowtarzalny produkt rozwinął jednak dopiero w chwili zetknięcia się ze światem sportu motorowego. Gdy tylko pojawiła się szansa wzięcia udziału w legendarnym rajdzie Dakar, od razu zaangażował się w projekt. Później na jego trasę wrócił jeszcze sześciokrotnie. Offroadowy charakter oraz zamiłowanie do podróży do miejsc, w których zwykli śmiertelnicy nie odważyliby się nawet postawić stopy, został doceniony w konkursie Travel Channel. A tak bardziej na luzie, to jestem Maciek i mam trzydzieści cztery lata. Jestem z wykształcenia i z wykonywanego zawodu P R-owcem, a niekiedy bywam również dziennikarzem. Moja przygoda motoryzacyjna zaczęła się jakieś piętnaście lat temu, a nawet trochę dłużej, bo wcześniej były podróże maluchem, a później zakiełkowało gdzieś w moim mózgu e, marzenie, by pojechać na trasę rajdu Dakar. Wówczas nie wiedziałem, w jakim charakterze mogę się tam pojawić. Myślałem, że będzie to bardziej piąty pomocnik kuchcika, bądź człowiek od noszenia po prostu kluczy do kół na przykład. Minęło kilka lat i udało mi się pojechać jako korespondent prasowy jednego z większych polskich zespołów. Kocham świat motoryzacji, ekstremalnych wyzwań i sportów wydolnościowo-wysiłkowych. Sam trenuję crossfit, jeżdżę na motocyklu i cały czas poszukuję różnych zajawek, które mogłyby być interesujące i dopełnić po prostu każdego dnia.
Mam nadzieję, że otrzymam szansę choć troszkę przybliżyć ten męski świat inspirujących historii widzom T V N Turbo.